Szanowni Państwo, w imieniu prezydenta miasta Oświęcim, pana Janusza Chwieruta, witam bardzo serdecznie na uroczystym otwarciu wystawy multimedialnej Nie lękajcie się młodości, Karol Wojtyła, Jan Paweł II i młodzi.
Ja mam nadzieję, że przez te najbliższe dni, bo wystawa będzie do 11 maja, będzie tutaj gościło wiele osób, i młodych, i starszych, którzy będą mogli doświadczyć właśnie charyzmatu Ojca Świętego Jana Pawła II, a my wszyscy w dniu kanonizacji będziemy właśnie mogli w ten sposób podziękować wybitnemu Polakowi.
Nie lękajcie się młodości. Starsi mogą pomyśleć, to nie do nas, do wszystkich. Bo młodość to nie tylko wiek, ale to także duch, który tkwi w człowieku. I ten duch może być młody bez względu na ilość lat, które przeżyliśmy. A myślę, że przy Ojcu Świętym możemy czuć się przy Jego nauce, przy wsłuchaniu się w Jego naukę. Możemy naprawdę czuć się ludźmi młodymi.